Cześć, witajcie w ósmym odcinku Przygód Franka Studzienki. Przed nami po wygranym meczu Pucharu Francji czas powrócić do ligi. Przeciwnik nie byle jaki, bosy stolicy Francji, jednak tym razem Franek już nie pomylił się i specjalnie nie przyjeżdżał, ponieważ nie będzie to P S G. Zespół z Paryża zajmuje odległe siedemnaste miejsce w lidze, dlatego też polski trener nie poczuwał obowiązku pojawienia się wraz z drużyną na stadionie. Po końcowym gwizdku sędziego okazało się, że zamiast drewna do swojego kominka Franek Studzienka śmiało mógł wrzucić swoich zawodników. Bowiem Stodoła, która obecnie zajmowała drugą lokatę w lidze, zremisowała dwa do dwóch z siedemnastą drużyną drugiej ligi. Oczywiście na listę strzelców wpisał się niezawodny Kacper Kozłowski, jednak pozostała część drużyny to po prostu dramat. Jeszcze przed samym meczem z Valenciennes udało się w końcu, może z delikatnym poślizgiem, bo w połowie lutego, doprowadzić do sprzedaży jednego z czołowych drewien klubu La Grange. Młodziusieńki trzydziestotrzyletni Eden Hamon musiał już tylko dogadać się w kwestiach finansowych z przyszłym pracodawcą. Oczywiście, jak nie trudno się domyśleć, po poprzednim remisie Franek Studzienka wpakował się w swój samochód i na następne spotkanie przybył do La Grange. Przeciwnik o wiele trudniejszy od poprzedniego, ponieważ nie zajmuje siedemnastej, a siódmą lokatę w lidze, w związku z czym obecność polskiego szkoleniowca jest jak najbardziej uzasadniona, ponieważ gdyby tylko doszło do spotkania bez wglądu Franka, prawdopodobnie wynik końcowy oscylowałby w granicach tego, który poszczyciły się dwie drużyny, Rewala i Nowogardu. Studzienka oczywiście nie zrezygnował ze swojego doświadczalnego ustawienia, gdzie na napastniku gra skrzydłowy, a na skrzydłowym napastnik. Zalecił ponoć w szatni przed meczem swoim zawodnikom dużo biegania, dużo podawania i być może z piłką uda gdzieś tam się dobiec. Pięć minut później okazało się jednak, że to zawodnicy drużyny przeciwnej gdzieś z tą piłką dotrą i przepięknym strzałem zza pola karnego odebrali wszelkie argumenty Svilarowi na doskonałą defensywę. Chyba żaden z kibiców zgromadzonych na stadionie nie spodziewał się takiej bramki z dystansu. Kłało, który próbował kryć dwóch napastników naraz, niestety nie miał nic do powiedzenia w trakcie oddawania strzału, ponieważ delikatnie tylko uniósł kolano, ale zorientował się wtedy, że i tak, i tak stoi nie w tym miejscu i piłka zdecydowanie go minie. W swojej głowie zapewne zbudował kosmiczną wizję zatrzymania tego strzału, jednak w rzeczywistości wyszła kompletna klapa i to goście prowadzą już w szóstej minucie tego spotkania. Dokładnie dziesięć minut później Aite świetnie zgubił Prijon, który musiał pomagać swoim zawodnikom w defensywie, ponieważ ci kompletnie nie wiedzieli, co mają robić w takiej sytuacji. Dobrze, że nie zaczęli biegać wzdłuż trybun swojego stadionu, pytając kibiców o to, jak powinni zareagować, gdy napastnik w pełni rozpędzony biegnie na ich bramkę. Franek Studzienka niestety musiał zaktualizować taktykę na mecz, ponieważ zwykłe szybkie bieganie i podawanie piłki między sobą zupełnie nie zadziałało i Lagrange przegrywało już dwiema bramkami po pierwszym kwadransie meczu. W dwudziestej pierwszej minucie wszyscy zaczęli zadawać sobie pytanie, czy przypadkiem defensywa Lagrange, tak jak niektórzy mają lęk wysokości, ci nie mają lęku odległości. W dwudziestej drugiej minucie bowiem Aite po raz drugi pokonał Svilara, tym razem z bardzo okazałej odległości, robiąc to z taką łatwością, jakby dosypywał cukru do herbaty. Na tej powtórce zwróćmy uwagę, ile miejsca miał pomocnik drużyny przeciwnej, zanim oddał strzał. Kuało z Modibo pogubili się tak bardzo, że mało gustu musiał odpuścić prawą stronę, byle tylko próbować swoim jakże okazałym brzuchem zablokować strzał. Franek Studzienka, jak widać na załączonym obrazku, pytał wszystkich dookoła, jakim cudem te bramki wpadają z taką łatwością. Co prawda słyszał kiedyś, że są ludzie i parapety, ale nigdy nie spodziewał się, że właśnie z nimi będzie miał do czynienia w defensywie. Dopiero w czterdziestej minucie spotkania zawodnicy Lagrange przypomnieli sobie, po co tak naprawdę weszli na boisko. Stefanelli genialnie przerzucił piłkę na lewe skrzydło do wbiegającego kapitana drużyny, a ten, nie myląc się strzałem z woleja, pokonał w końcu bramkarze Valenciennes. Lewy skrzydłowy oczywiście skierował swój bieg do narożnika boiska, aby celebrować strzeloną bramkę, ale wydawać by się mogło, że zawodnicy chyba zapomnieli o tym, że do nadrobienia mają jeszcze dwie bramki. Patrząc jednak na postawę ofensywną drużyny, śmiało można powiedzieć, że atak w przeciwieństwie do defensywy nie prezentuje sobą konsystencji budyniu. Niemożliwe stało się możliwym i zawodnicy Stodoły jeszcze przed końcem pierwszej połowy, a to oznacza, że i przed reprymendami polskiego szkoleniowca zdołali zdobyć bramkę honorową. Teraz wynik może wygląda ciut lepiej, bo straty jeszcze dwie bramki, ale mecz zdecydowanie nie jest dziennikiem szkolnym i lepiej mieć w nim jedynkę, aniżeli nic. Dosłownie chwilę później Besnard podał do Kozłowskiego, ten mógł dać drugie trafienie dla Stodoły, jednak fenomenalną postawą popisał się bramkarz Valenciennes. Nie oznaczało to jednak końca szans na dogonienie rywala, ponieważ dla Stodoły mieliśmy jeszcze rzut rożny. Rokombe dośrodkował wprost na głowę do Kuało i tak jak było mówione dosłownie chwilę temu, defensywa Stodoły może i kuleje, ale w ataku nawet i obrońcy sprawiają wrażenie, jakby wiedzieli, o co kaman.
I tym jakże sprytnym sposobem Stodoła zniwelowała straty do Valenciennes do jednej bramki. Co więcej, zrobili to przed zejściem do szatni, a to oznacza, że Franek Studzienka ma poniekąd wytrącone argumenty co do miazgi na boisku, a już szykował imadło, aby sprytnie wykorzystać je jako środek motywacyjny. W jaki sposób to nieistotne, ponieważ mamy nieodpowiednią godzinę, by o takich rzeczach w ogóle rozmawiać. Druga połowa meczu zaowocowała w błąd defensywy, uwaga, Valenciennes, a nie Lagrange, a to z kolei doprowadziło do tego, że Rożombe znalazł się sam na sam z bramkarzem, strzelił jednak w poprzeczkę. Na szczęście na skrzydle ustawiony był o wiele szybszy Stefanelli, który świetnym, pewnym strzałem z główki doprowadził do remisu w tym spotkaniu. Zatem rezultat z pięćdziesiątej drugiej minuty dawał już szansę na zdobycie trzech punktów w tym meczu pod warunkiem, że defensywa trochę bardziej zorganizuje się w tejże połowie, prezentując spójnie działający organizm, a nie przypominający porażenie mózgowo-rdzeniowe. Od razu również widać, że w trakcie przerwy Franek Studzienka pokazał, w jakim tempie powinna biegać ofensywa, aby właśnie z piłką znajdować się w sytuacjach strzeleckich, tak jak ta przed chwilą. Do końca spotkania regulaminowych trzydzieści siedem minut, a na liczniku trzy do trzech. W sześćdziesiątej ósmej minucie tego spotkania Franek Studzienka postanowił wpuścić nowy nabytek klubu na boisko. Filip wpuszczony właśnie na boisku miał w zamiarze pomóc Kacprowi Kozłowskiemu zdobyć i w tym spotkaniu bramkę, ponieważ na chwilę obecną został przyćmiony przez dwóch skrzydłowych i nawet obrońcę Stodoły. Osiemdziesiąta pierwsza minuta przyniosła jednak zupełnie odmienny efekt. Kiedy piłka powędrowała do Stefanelliego na prawe skrzydło, ten oddał ją Marchwińskiemu, który wbiegł w pole karne i lewą nogą pokonał bramkarza Valenciennes, tym samym wyprowadzając Lagrange na prowadzenie. Wszyscy dziennikarze próbowali dojść do tego, gdzie dzwonił Filip, ale niestety nikomu nie udało się tego ustalić, ponieważ rozmowa była szyfrowana. Pozostało nam jedynie prześledzić powtórkę całej tej akcji, ale była ona prosta niczym budowa cepa i nawet niespecjalnie jest o czym tutaj mówić, poza tym, że Polakowi udało się zdobyć bramkę w drugiej lidze francuskiej, dającą zarazem prowadzenie jego klubowi. Dokładnie pięć minut później Filip Marchwiński mógł stać się bohaterem Lagrange w dzisiejszym meczu, jednak w momencie, w którym znalazł się sam na sam z bramkarzem, oddał piłkę Rożombe, a ten o dziwo nie pomylił się, zdobywając kolejne trafienie w tym spotkaniu. Kapitan Lagrange tym samym dał nieco odetchnąć wszystkim kibicom zgromadzonym na Champignon Arena, ponieważ dzięki jego trafieniu przewaga gospodarzy wzrosła do dwóch bramek, a do końca spotkania pozostało niecałe sześć minut. Zwróćmy uwagę na bajeczną technikę Rożombe, który przyjął sobie piłkę prawą nogą, by później właśnie tą samą kończyną oddać strzał, a wszystko to dosłownie w ułamku sekund.
I wtedy, kiedy kibice zaczęli dopijać swoje kole i dojadać hot dogi po doliczonym czasie gry, napastnicy Valenciennes wykorzystali rozproszenie się defensywy Lagrange i zdobyli bramkę na cztery do pięciu. W całej tej sytuacji najbardziej zdezorientowanym okazał się być sędzia tego spotkania, który spoglądając nerwowo na zegarek wstydził się przyznać, że już dawno powinien gwizdnąć i teraz dla niepoznaki poszukiwał łyżew, ponieważ wynik zaczął być iście hokejowy. dziewięćdziesiąt minut meczu, dziewięć bramek. Dobrze, że jeszcze do tego wszyscy zawodnicy nie naparzają się kijami hokejowymi, bo wtedy nawet i sędzia nie byłby w stanie zapanować nad spotkaniem, które właśnie prowadzi. Oczywistym było, że po kopnięciu piłki ze środka boiska arbiter nie pozwoli już na skonstruowanie jakiejkolwiek akcji. Tym samym Lagrange na własnym stadionie Champignon Arena wyrywa Valenciennes trzy punkty, tym samym broniąc swojej drugiej pozycji w lidze. Po tak bramkostrzelnym widowisku dziennikarze nie odpuściliby sobie zadania paru pytań Frankowi Studzience. Tym razem dziennikarze zaczęli poważnie, pytając, jakie były założenia na mecz z Valenciennes. Na początku Franek potwierdził plotki, które obiegły stadion, że kazał swoim zawodnikom szybko biegać, podawać piłkę i być może z tego sklecić jakąś akcję. Twierdził jednak, że był zawiedziony tym, że zawodnicy nie biegali tak jak powinni, ponieważ robili to w tempie małego Fiata, a powinni latać jak Bawara po autostradzie. Dlatego też dopiero w drugiej połowie Nicola Stefanelli biegał niczym Speedy Gonzales i znalazł się z pustą bramką przed sobą, oddając strzał głową. Drugie pytanie dotyczyło dyspozycji Kacpra Kozłowskiego, który w tym spotkaniu nie strzelił ani jednej bramki. Franek stwierdził, że po pierwsze nie siedzi w umyśle Kacpra, a po drugie widocznie polski pomocnik stwierdził, że dziś nie będzie zdobywał bramek, dlatego też oddał inicjatywę pozostałym zawodnikom z napadu. Ostatnie pytanie dotyczyło straconych bramek przez Lagrange i tutaj Franek Studzienka nieco zaskoczył. Rzucając dziennikarzowi nerwowe spojrzenie, powiedział, że nie wiedział, że na takim poziomie rozgrywek jak druga liga francuska można w ogóle oddawać takie strzały, ponieważ był przekonany, że istnieje na to paragraf. Dlatego też całej defensywy nawet nie przygotowywał przez chwilę na tego typu akcje ofensywne. Dlatego też w tak szybkim tempie Stodoła straciła trzy bramki. Po tej odpowiedzi polski szkoleniowiec podziękował za wywiad i udał się do szatni. Kolejnym rywalem Lagrange okazało się być Auxerre, które na chwilę obecną zajmuje dziesiątą lokatę w lidze. Franka Studzienki natomiast zabrakło na tym spotkaniu, ponieważ musiał on zmotywować Hamona do tego, aby podpisał on kontrakt z nową drużyną. Ponieważ trzydziestotrzyletni bramkarz Lagrange blokował na ławce rezerwowych miejsce dla torby Franka.
Niestety absencja polskiego szkoleniowca sprawiła, że w meczu znów padł hokejowy wynik. Tym razem jednak nie był on pomyślny dla Stodoły, ponieważ Auxerre ograło Lagrange aż pięć do dwóch. Dla samego klubu oznaczało to spadek w tabeli ligowej, dla zawodników natomiast igrzyska śmierci na obiektach treningowych przed spotkaniem w Pucharze Francji. Przed spotkaniem w Pucharze Francji przeciwko Bordeaux wszyscy zastanawiali się, w jakiej dyspozycji pojawią się piłkarze Lagrange, ponieważ Franek Studzienka miał rzekomo wyciągnąć wobec wszystkich bardzo brutalne konsekwencje. Dziennikarze śledzący losy Lagrange donosili bowiem, że piłkarzy widziano w ośrodku testowym Citroena, gdzie podobno mieli zastępować manekiny przy crash testach. Taka kilkudniowa wizyta u producenta francuskich samochodów miała rzekomo zmotywować zawodników do grania na sto, a nawet i miejscami na dwieście procent swoich możliwości. Franek przed meczem mówił, że pomimo tego, iż faworytem tego spotkania jest jakieś tam Bordeaux, to od swoich zawodników oczekuje tylko i wyłącznie zwycięstwa w tym meczu, ponieważ fabryki Peugeot i Renault wciąż czekają. Pierwsze efekty zastępstwa za manekiny zaprezentował Svilar, który genialnie wybronił strzał z dystansu Sissoko, który gdyby padł w meczu z Valentin z pewnością zaprzepotałby w siatce. W dwudziestej pierwszej minucie natomiast na języki wszystkich powrócił Kacper Kozłowski, który świetnym rajdem prześcignął Pembele, a następnie bez najmniejszego problemu pokonał bramkarza Bordeaux, tym samym dając prowadzenie Stodole w meczu Pucharu Francji. I chociaż obrońca drużyny gospodarzy ciągnął Polaka za koszulkę, zdołał on odskoczyć obrońcy na tyle, by spokojnie znaleźć sobie miejsce do oddania strzału. Podsumowując całość zdarzeń, dwudziesta druga minuta, prawa noga, piłka w siatce i prowadzenie drużyny, która spisywana była od pierwszego gwizdka na porażkę. Franek z radości podskakiwał, jakby nachapał się gumi jagód, ale z drugiej strony nie ma czemu się dziwić, ponieważ jego pomysł do zmotywowania drużyny, jak widać, na tę chwilę działa. W dwudziestej ósmej minucie natomiast Małogustu w ostatniej chwili zablokował uderzenie Sissoko, natomiast Filip Marchwiński postanowił Svilarowi zobrazować, w którym miejscu tak naprawdę wyląduje piłka, świadomie wpychając go do bramki. Filipowi bowiem udało się obliczyć parabolę lotu piłki i tym samym wiedział on dokładnie, że futbolówka uderzy o górną siatkę bramki, a nie spadnie kozłując przed nią. Groźne miny zawodników Stodoły, które towarzyszyły im przez pierwsze pół godziny, sprawiły, że nawet Huang Yo nie był w stanie z dystansu oddać celnego strzału, co pozwalało nadal utrzymać jakże zaskakujący wynik tego spotkania.
W czterdziestej minucie meczu mogliśmy podziwiać geniusz Franka Studzienki, który odkrył Stefanelliego na prawym skrzydle. Ten, wykorzystując swoją prędkość, genialnie zagrał na główkę do Besnarda, który z małymi problemami, ale jednak pokonał bramkarza Bordeaux, tym samym wyprowadzając swoją drużynę na dwubramkowe prowadzenie i wprawiając w osłupienie drużynę przeciwną. Cisza, jaka zapanowała na stadionie gospodarzy, była porównywalna z tą przed burzą. Aż trudno uwierzyć, że przypadkiem odkryty przez polskiego trenera Besnard jest w stanie oddawać tak niewiarygodne strzały swoją łepetyną. Na pierwszy rzut oka klocowaty zawodnik był w stanie utrzymać tempo całej akcji, tym samym zdołał dosłownie dolecieć do futbolówki posłanej przez Stefanelliego. Gwizdek kończący pierwszą połowę zaczął pachnieć niewiarygodną sensacją. Drużyna Lagrange, która pojawiła się dziś na boisku, naprawdę grała, jakby odmienił ją Harry Potter swoją zaczarowaną różdżką. W sześćdziesiątej minucie mogło dojść do podwyższenia prowadzenia, kiedy to Besnard niemalże pokonał Costia strzałem po raz kolejny z głowy. I znów ku zdziwieniu wszystkim Franek Studzienka był niezadowolony z sytuacji, która właśnie miała miejsce na boisku. Od razu widać, że podopieczni polskiego szkoleniowca nie będą już więcej mieli taryfy ulgowej i będą rozliczani z każdej sytuacji, nieważne jaki rezultat na tablicy wyników będzie widniał. W siedemdziesiątej pierwszej minucie Franek Studzienka postanowił zdjąć Filipa Marchwińskiego, tym samym wpuszczając na boisko doświadczonego Didiera. Na siedemdziesiąt minut meczu przeciwko szóstej drużynie Ligę Filip Marchwiński rozegrał całkiem dobre spotkanie. W siedemdziesiątej trzeciej minucie tradycji stało się zadość, ponieważ w kolejnym meczu pucharowym Rożombe został wycięty niczym chwasty. Pembele został za to ukarany żółtą kartką, co sprawia, że faule na Rożombe w Pucharze Francji przyniosły już dwie żółte kartki i jedną czerwoną. W siedemdziesiątej ósmej minucie Franek Studzienka postanowił zdjąć zmęczonego swoimi rajdami Stefanelliego, tym samym przesuwając Besnarda na jego nominalną pozycję, wpuszczając do ataku nieco drewnianego Shidika, ale wiążąc z nim nawet spore nadzieje. W doliczonym czasie gry zawodnicy Stodoły, znając już niekompetencje arbitrów Ligi Francuskiej, postanowili zagrać na czas, by ten nie miał wątpliwości i spojrzał we właściwym momencie na odgwizdanie końca meczu. Po czterech minutach doliczonego czasu gry doszło do sensacji. Lagrange ograło Bordeaux, tym samym przeszło do półfinałów Pucharu Francji.
Wizyta w Citroenie sprawiła, że ciężko dziś mówić o słabych ogniwach zespołu. Kozłowski z jedną bramką, Besnard też z jedną bramką, całe Bordeaux bez ani jednego trafienia. I tym jakże optymistycznym akcentem dotarliśmy do końca dzisiejszego odcinka. Jeżeli ten film Wam się podobał, koniecznie zostawcie po sobie łapkę w górę. Standardowo jak zawsze zachęcam do komentowania tego odcinka, a jeżeli jeszcze tego nie robicie, a jesteście ciekawi, jakie jeszcze Franek Studzienka niekonwencjonalne metody motywowania swojego zespołu zastosuje, koniecznie zasubskrybujcie ten kanał. To tyle ode mnie na dziś. Trzymajcie się ciepło i zdrowo i do usłyszenia niebawem. Cześć!